Otwórzcie razem ze mną gift boxa, który dostałam na evencie Beauty Collab. Minął już prawie miesiąc, a ja jeszcze go nie otworzyłam. W ogóle o nim zapomniałam. Z filmiku z eventu mówiłam, że ten box miał 3 kilo, więc tych rzeczy jest masę. Tylko jeden sprawca zniszczył mi opakowanie i musiałam przełożyć do jakichś kartonów po butach. Więc tutaj pudełko numer 1. Pierwszą rzeczą w ogóle jest ta odżywka od Kerastase i jej już używam, nie chce mi się po nią iść. Kolejną rzeczą jest kolejna odżywka, tym razem z Matrixa. Następną rzeczą są plasterki na pryszcze. Taki kremik i on jest dobry dosłownie na wszystko. Kredka do brwi. Ta kredka jest mega precyzyjna. Boję się jej użyć, bo nigdy nie malowałam brwi. Serum baza od Maybelline i tego też już używałam i jest to genialne. Róż w płynie. Nigdy takiego nawet nie widziałam, więc chętnie spróbuję. O mój Boże, mój ulubiony puder. Mam chyba z 5 sztuk w szafce, ale jego nigdy nie za dużo. SPF w sticku i nigdy takiego też nie widziałam. Myślę, że fajnie sprawdzi się pod oczy i może na usta. Maseczka do twarzy. To jest jedna z moich ulubionych. Serum do włosów, które uaktywnia się pod wpływem ciepła. To już testowałam i pachnie to obłędnie. Taki mini kremik pod oczy i genialnie mi się przyda na jakąś podróż. O wow, zestaw taki cały do włosów. Chyba używałam już części z tych kosmetyków, nie kojarzę, ale chętnie przetestuję. I taki mini szampon od Kerastase. Moje ukochane pomadki. Też mam z kilka sztuk w swojej kosmetyczce i myślę, że się z nimi szybko nie rozstanę. O wow, konturówka z Lancome. Jest ona w takim kolorze i jest to moja dopiero druga konturówka premium, że tak powiem. Szukam jakiejś takiej konturówki z jakichś droższych kosmetyków. Mam jedną z Maca, ale jestem z niej tak niezadowolona, jest taka twarda i śmierdzi drewnem. O my God, czy wy to widzicie? Jakie cute małe perfumy. Idealne do torebki albo na biureczko jako taki dodatek. Kolejne perfumy z Lancome. Taki mini kremik z Biodermy. Tusz do rzęs, który jest podobno obłędny. Taka próbka olejku od Kerastase. Taki mini błyszczyk. Jak to jest dosłownie dla jakiejś laleczki. No i tutaj balsamik też do wszystkiego. Teraz czas, uwaga, na drugie pudło. Szamponik z Dercos. Nigdy nie używałam. Szampon z odżywką. Tego chyba nie widziałam. Olejek od CeraVe. Jakaś nowość, która pewnie się trochę przedawniła przez to moje czekanie. I serum od CeraVe. O, i tutaj mamy też serum z Lancome. I karteczka do mnie. Także tyle z tego boksa. Dajcie znać,